Siema, z tej strony Kubik i dzisiaj oprowadzę was właśnie po laniku Acer Predator Masters, gdzie jako Vexed Gaming mieliśmy właśnie okazję zagrać, zagrać, bo jesteśmy już właśnie po meczu Loser Bracket, gdzie graliśmy na inny polski zespół C S G O Lounge i niestety przegraliśmy, także tutaj zademonstruję wam, jak właśnie wygląda tutaj to wszystko od środka. No może widzicie, że w ogóle tutaj, nie wiem, czy widzicie to dobrze, lampki już wam nie zapalę, ale ogólnie tutaj są buty, tutaj chodzi się boso. Pierwszy raz widzę, żeby na lanie w ogóle chodziło się w ten sposób, no ale dobra, jak kto woli. No i widzicie, tutaj można sobie spokojnie zostawić kurteczki, tutaj są telewizorki, wszystko zawodnicy mogą. Hello guys. Jak macie, to wszystko można sobie spokojnie tutaj odpoczywać. Widzicie, że zawodnicy siedzą, dyskutują, nie ma najmniejszego problemu. Jest bar. Bar jest, także zawodnicy tutaj mają cały barek za darmo. Eonek jakby tu przyjechał, mógłby sobie spokojnie ulżyć. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Ciekawą opcją jest tutaj, nie wiem, czy będę wchodził, ale tutaj w jaki sposób są oznaczone kibelki, teraz niestety nie zobaczymy, ale ogólnie całkiem przyjemnie jest to zrobione. Moja ulubiona rzecz, miałem nagrać tutaj filmik, niestety wyłączyli mi maszynę, wczoraj była moja ulubiona dance mata, z góra, dół, lewo, prawo, naprawdę zarąbista sprawa. Widzicie, że naprawdę jest sporo miejsc po prostu do odpoczynku, można sobie tutaj oglądać. Obiekt jest naprawdę ogromny, wszystko jest tutaj zrobione bardzo fajnie. A widzicie, że kolejna loża, zaraz sobie zejdziemy na dół, wszystko wam pokażę, jak to wygląda. Tam gdzie w ogóle jakaś bramka jest, można sobie też pokopać, piłkarzyki w sumie nie pokazałem wam. I tak wygląda tutaj wszystko od środka. Tutaj macie kasterkę, którą widzicie na głównym streamie Take T V C S G O. Tutaj wchodzą gracze, widzimy, że aktualnie tutaj są zawodnicy drużyny Alternate, tam mamy zawodników zespołu L D L C. Nie wiem tutaj, czy wchodzić do środka, czy nie, mogę wam ewentualnie pokazać, jak to wygląda od środka. Od środka wygląda to tak, że zawodnicy się rozgrzewają, można sobie spokojnie wejść do środka. Widzicie, są Red Bullki, wszystko jest fajnie tutaj załadowane. Ogólnie miejscówka taka spoko, kabel od internetu jest, jak ktoś ma laptopa, może sobie spokojnie podłączyć, także z tym nie ma najmniejszego problemu. I pokażę wam jeszcze jedną opcję, bo na dole jest specjalne wejście, tam wczoraj streamowałem, wczoraj sobie zrobiłem filmik na YouTube'a, także kiedyś tam streamowałem, jak odpaliłem właśnie streama stąd. Widzicie, V I P and staff only, V I P and staff only. Także my wejdziemy, nie mówię, że jestem V I P, ale jakiś tam staff only może. Także wjeżdżamy sobie na dół i zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jest miejscówka do rozgrzewania się. Hello, hello.
Także gdzie tutaj zawodnicy już zespołu Mousesports rozgrzewają się. Można sobie spokojnie usiąść godzinę przed. Tam mamy zespół Efrag. You guys playing versus Efrag? Next match or?
Yeah.
Yeah. Okej, jak słyszycie, Mousesports będzie grało przeciwko Efrag. Ciekawy meczek się na pewno zapowiada, nie ma, nie ma tutaj żadnych wątpliwości. Tutaj widzicie, jest taki mini bufecik. Jest siłownia, nawet jakby ktoś chciał sobie lekko coś poćwiczyć, nie ma problemu. W tym miejscu wczoraj streamowałem, tu macie, tak jak widzicie, telewizorek, jakiś pinball. Tutaj nic nie widać, jest strasznie ciemno i ogólnie V I P lounge, tak, można sobie spokojnie usiąść. Widzicie, że Red Bulli jest tutaj masa, naprawdę przedziwne są te Red Bulle, niektórych w ogóle nie ogarniam, w ogóle w Polsce takich nie ma. Tu zobaczcie jakieś, co to jest tutaj? Jakaś taka zielona edycja. Nie mam w ogóle pojęcia, co to jest. W każdym razie jest tutaj naprawdę bardzo fajnie, bardzo wszystko jest to przestronnie zrobione. Także tutaj evencik jak naprawdę na plus. Jeżeli chodzi o organizację, może wy tego na streamie nie widzieliście, ale było tutaj dużo opóźnień i tak dalej. Uwierzcie mi, że to nie z organizatorów, naprawdę tutaj o wszystko zadbali. W każdym razie my już wróci-, wracamy do domu i czekajcie na filmiki, no bo jeszcze przede mną kilka wyjazdów i na pewno kilka filmików z tych wyjazdów będzie, także trzymajcie się i do następnego filmiku.